W tym odcinku zbuduję łazienkę w całości z płyt budowlanych Austrotherm Uniplatte. Udowodnię Ci, że płytami budowlanymi możesz praktycznie zbudować co chcesz. Pokażę różne sposoby montażu, sprawdzimy, jak mocno trzyma klej montażowy oraz pianoklej. No i odpowiem na pytanie, dlaczego łazienka jest niżej. Jak budowałem tutaj konstrukcję oraz montowałem stelaż W C, możecie zobaczyć w innym filmie, link w opisie. W międzyczasie powpychałem tutaj wełnę, podłączyłem wodę do stelaża W C i dorobiłem jeszcze na dole konstrukcję. Z tej strony mam podłogę zamkniętą płytami O S B, do tego też będę montował płyty, ale zacznę tutaj od zabudowy tej konstrukcji. Płyty Uniplatte przyjechały do mnie w zeszłym roku, generalnie łazienkę miałem budować w grudniu, ale wpadła wtedy do remontu kuchnia i plany się zmieniły. Płyty dostępne są w wielu hurtowniach budowlanych, link do dystrybutorów w opisie. Firma Austrotherm oferuje produkty do termoizolacji domu od piwnicy po dach, styropiany, płyty X P S, a także płyty budowlane w różnych rozmiarach i grubościach. Płyta Uniplatte to alternatywa dla karton gipsu. Rdzeń stanowi płyta z różowego polistyrenu ekstrudowanego X P S, pokryta obustronnie siatką z tworzywa sztucznego zatopionego w spoiwie. Płyta jest łatwa w obróbce, wodoodporna, nie trzeba jej smarować hydroizolacją, tworzy warstwę termoizolacji i nadaje się do wielu prac w łazienkach, piwnicach, strychach, budowy ścianek, zabudowy rur, obudowy wanien, blatów, regałów, siedzisk i tym podobnych. Zmierzyłem pierwszy docinek od ścianki do stelaża W C, zaznaczyłem na płycie, użyję tutaj o grubości dwunastu milimetrów i docinam nożykiem. Warto zaznaczyć, jak idą profile, żeby po prostu w nie trafiać. Sprawdziłem, czy docięta płyta pasuje, a przykręcał będę wkrętarką tutaj akurat dwunastowoltową, bo nie potrzeba dużej mocy, jest lekka i poręczna. Wkręty czarne fosfatowane do metalu o długości trzydziestu pięciu milimetrów oraz podkładki papowe, ponieważ sam wkręt i jego główka, no nie ma czego się złapać, styrodur jest miękki, a warstwa kleju siatką cienka. I łapię wkrętami płytę podobnie jak karton gips. Wkręt z podkładką powinny lekko wgiąć płytę, żeby nie wystawać, ale tu będą płytki lub inna okładzina, nie wiem jeszcze co dokładnie, także dojdzie warstwa kleju i nie musi być tak mocno schowane. Tym bardziej, że jak będziesz kręcił na siłę, to łatwo przekręcić wkręt i nie będzie trzymał. Klej montażowy przyda się do uszczelniania oraz klejenia łączeń. Wybrałem sprawdzonego Tytana Fix G T. Jest to gęsty klej montażowy. Nałożyłem na styrodur i od góry dociskam drugą dociętą płytę. Przykręciłem do konstrukcji, spoinę wyrównałem szpachelką. Otwory w płytach zrobię otwornicami zakładanymi na wkrętarkę, ale można też wyciąć nożykiem. Dobrałem średnicę, żeby był lekki luz, wyrżnąłem w płycie i montuję do profili kilkoma wkrętami z podkładkami. Klej na łączenie i kolejny kawałek płyty ustawiam i przykręcam.
Nad stelażem W C wychodzi cała płyta, konstrukcję mam tu co około pięćdziesiąt centymetrów, płyta dwunastka, później dojdzie jeszcze płytka lub coś innego i usztywni dodatkowo ściankę.
Mam trzy płyty na wysokość. Pytaliście, czemu ta łazienka jest niżej. Otóż wymyśliłem sobie, żeby wykorzystać przestrzeń pod dachem i sufit zrobić gdzieś na tej wysokości.
Puściłem laser, wyznacza on poziomą linię, na belce zaznaczyłem różne wysokości łazienki i tak metodą prób i błędów wyznaczałem wysokość sufitu tak pod siebie, żeby było w środku w miarę wygodnie, jak również na górze nad sufitem, bo w planach mam zrobić tam łóżko piętrowe. Ok, dokończyć muszę ścianki. Zmierzyłem, dociąłem płytę budowlaną i przykręcam. Tu ważne, żeby na górze była w poziomie, będę miał od razu równą podporę pod sufit. Z lewej strony nie ma profilu w narożniku, nakładam klej montażowy, w ten sposób skleję płyty i będzie sztywno. Przykręcam dalej do konstrukcji. Szpachelką do silikonów wyrównuję. Dobra, już bez gadania przykręciłem kolejne płyty i dociąłem w poziomie tak jak wcześniej.
Przedścianki zrobione, teraz ścianka działowa.
Sprawdziłem płytę O S B, co zamyka podłogę, jest trochę krzywa, żeby sobie ułatwić to przykręciłem profil na górze prosto w linii. Zacznę też od płyty dwunastomilimetrowej, postaram się zrobić tą ściankę prawie bez konstrukcji. Przymierzyłem, sprawdziłem poziomicą, żeby mieć podgląd sytuacji. Dociąłem płytę na wysokość.
I teraz tak, piana do termoizolacji, tutaj mam z korektą krzywizny do trzech centymetrów. Zakładam na pistolet.
Przygotowałem płyty, nałożyłem warkocze pianokleju na pierwszą i przyklejam do podłoża. I od razu druga. Z pianoklejem mamy tak dwie trzy minuty czasu na korekty, także muszę się uwijać. Przykręciłem płyty do profilu, który wyznacza linię prostą i wyrównuję poziomicą. Generalnie nie jestem fanem klejenia na pianoklej, bo według mnie ciężej jest ustawić prosto, wyrównać krzywizny niż klejem cementowym. Mógłbym tu przykleić klejem do płytek, ale wcześniej musiałbym zagruntować gruntem sczepnym płytę O S B. Wspomagałem się wkrętami, żeby ustawić, dociągnąć płyty tam, gdzie widziałem, że jest krzywo. Ogólnie ciężko też kleić pianoklejem takie cienkie płyty, jeśli chcemy coś podrównać, ponieważ łatwo one się wyginają, przy grubszych jest pewnie lepiej. No dobrze, pianoklej Tytana do termoizolacji, zrobiłem szybki test, przykleiłem kawałek do O S B specjalnie tak nierówno, żeby zobaczyć, czy pianoklej rozpręża się i czy odepchnie płytę. Po wyschnięciu byłem nawet zaskoczony, że płyta się nie poruszyła, to na plus, a zrywanie chyba też pozytywnie, to znaczy oderwać oderwałem, ale jak widać piana trzyma się dwóch materiałów, dobrze związała, no tylko ją rozerwałem. Ok, od razu też przygotowałem mały test klejenia. Klejem montażowym Styrodur z warstwą zaprawy, Styrodur plus Styrodur oraz pianoklejem skleiłem przeciętą płytę. Zostawiam na kilka dni, jaki wynik testu, o tym później. Odmierzam teraz szerokość ścianki i docinam płytę o grubości sześćdziesiąt milimetrów.
Grubsze płyty lepiej ciąć pilarką bądź zagłębiarką, bo nożykiem nie zrobimy tego równo, cięcie będzie pofalowane. Ścianę wzmocnię przyklejając poziomo grubą płytę klejem do płytek. Wybrałem taki lepszy, wysokoelastyczny klej i nakładam pacą zębatą na całą powierzchnię. Następnie sklejam z tymi pionowymi. No tak to sobie właśnie wymyśliłem, żeby cieńsze płyty przykleić pionowo z fundamentem łazienki od wewnątrz, a grubszymi poziomo związać razem w całość i powstanie solidna ścianka. Potrzebowałem też pomocnika, który przytrzyma płytę, a ja dobijałem tak, aby klej rozpłynął się i prawidłowo połączył konstrukcję. Druga płyta, pomiędzy też dawałem klej montażowy, dobijam i trzecia docinana na wysokość sufitu. Ścianka, mówiłem, że będzie prawie bez konstrukcji, ponieważ dam na koniec profil U A pięćdziesiąt, który no jest potrzebny dla wzmocnienia otworu drzwiowego. Zmierzyłem, dociąłem szlifierką, profil ten jest grubszy, mocniejszy, wcisnę go między płyty. W tej grubszej będę musiał naciąć kilka centymetrów, żeby to się udało. Zaznaczyłem i szlifierką oraz lisicą wyciąłem szczelinę. Nie wiem, czy najlepszym sposobem w tym przypadku nie byłby rozgrzany grot lutownicy. No ale udało się, wcisnąłem tam klej montażowy, wsunąłem i wbiłem profil. Jest w pionie. Ścisnąłem do wyschnięcia kleju. Natomiast z drugiej strony również ustawiłem do pionu, zablokowałem i wcisnąłem pianoklej. Zostawiłem do wyschnięcia, następnie czarnymi wkrętami do metalu z końcówką samonawiercającą skręcam płyty z profilem. Profil U A przymocuję, przykładam kątownik stalowy, skręcam śrubą z nakrętką, patrzę pion i przykręcam wkrętem ciesielskim do belki. I na dole też tam jakoś złapałem do kantówki pod podłogą, nakrętkę wcisnąłem za profil. Z prawej strony podobnie, najpierw przykleiłem dwie płyty w pionie i z tyłu w drugą stronę sześćdziesiątki na klej do płytek. I tutaj do samej góry niepotrzebnie obcinałem te dwunastki, no ale nie pomyślałem, tą ostatnią przykleiłem na łączeniu.
I teraz tak, zepnę te płyty razem do wyschnięcia.
Tu na górze ustawiłem i zablokowałem ściankę, żeby była w pionie. Przykleiłem klejem montażowym, tam gdzie dało radę jeszcze pianą. Z tyłu przykręciłem do konstrukcji z profili dłuższymi wkrętami. Jak widzisz, dostosowuję możliwości montażowe do zastanej sytuacji. Łączenia skleiłem.
Zostawiam tą ściankę do związania kleju, a zajmę się teraz sufitem.
Zacząłem od wciśnięcia kawałków belek między profile, które będą podparciem dla sufitu. Na samej płycie byłoby za słabo. Kantówki skręciłem z płytą.
Tutaj jeszcze mała zmiana, usunąłem część przedścianki, dzięki temu będzie kilka centymetrów szerzej na górze.
Tak to wygląda teraz z góry, muszę dociąć tam pierwszą płytę i montujemy.
Ale zacznę od prawej strony, sto dwadzieścia cztery centymetry, ta sama płyta Austrotherm Uniplatte o grubości sześćdziesiąt milimetrów. Zaznaczyłem i będę ciął w środku, bo na dworze pada deszcz. W tej sytuacji przyda się odkurzacz. Do testów otrzymałem nowy boszowski GAS czterysta A z technologią oczyszczania filtra A F C, co zwiększa wydajność mocy ssania. Filtr wolniej się zapycha, a urządzenie lepiej działa przy drobnych pyłach, jak na przykład po szlifowaniu gładzi gipsowych. Cięcie w pomieszczeniach, przykładowo płyt budowlanych, jest o tyle bezpieczniejsze z odkurzaczem, że po prostu nie wchłaniamy do płuc tego drobnego urobku, jak widać ścięcia bez odkurzacza, który wygląda jak kurz, ale jakby nie było, jest to styrodur. Także lepiej tego w płucach nie gromadzić. Naciąłem w płycie w miejscach, gdzie profile, sprawdziłem, czy pasuje. Nawiercam otwory pod kołki, skręcę płyty razem i w miejscach, gdzie nawierciłem, wkręcam siedmiocentymetrowe kołki ślimaki do styropianów, nakładam klej montażowy, kładę płytę i długimi wkrętami nacelowuję tak, żeby trafić w te ślimaki. Skręcam płyty razem. Ślimaki są dobrze zakotwiczone w pionowej ściance. Długimi wkrętami mocno dociągnę poziomą płytę. Są dodatkowo sklejone, także będzie solidnie. Z drugiej strony przykręciłem do drewnianych belek. I jedziemy z kolejną płytą. Dociąłem, sprawdziłem, czy pasuje, nawierciłem otwory, wkręciłem ślimaki. Klej montażowy na łączenia. Układam płytę, dobijam, przykręcam. No i trzecia identycznie.
I jak widać, już teoretycznie można by się tutaj położyć. No ale żeby to było solidniejsze, to na wierzch dam jeszcze płytę O S B.
Zmierzyłem, ile dociąć, całej nie ma szans, żebym tam wrzucił. Przyciąłem zagłębiarką, płyta ma grubość dwadzieścia dwa milimetry, wrzuciłem na górę.
No i gitara leży, tylko trzeba to jeszcze jakoś przykleić. Zbudowałem taką oto konstrukcję, która przytrzymuje płytę.
Wyciskam klej, tylko tym razem nieco rzadszy i pistoletem elektrycznym, żeby było szybciej. Nakładam pasami. Miałem jeszcze to rozsmarować grzebieniem, żeby było pod całą powierzchnią, ale już darowałem to sobie i opuszczam płytę. Dobiłem młotkiem, sprawdziłem poziomicą, co z tego wyszło. Jest dobrze, mogłem ewentualnie podeprzeć od spodu, ale udało się bez tego. Co dalej? Zaznaczamy wysokość otworu drzwiowego około dwieście dziesięć centymetrów, żeby zmieściła się futryna. Dojdzie jeszcze podłoga. Dokleiłem kawałek O S B.
Zmierzyłem płyty na zamknięcie z boku, skleiłem od razu O S B z budowlaną i montuję przy wejściu na suficie. Płyta O S B opiera się o sufit, wyrównałem do pionu i wcisnąłem też klej w pionowe szczeliny. Uzupełniłem płytami ścianki z boku. Pozostało zamknąć od góry. Zmierzyłem, dociąłem uniplatę sześćdziesiątkę, klej montażowy oraz pianoklej i montuję taką półkę sufit, nie wiem jeszcze na co, ale się przyda. I obok druga płyta.
Teraz trzeba by to jeszcze połączyć. Można by użyć takich kołków, tylko że dłuższych, są i dwunastocentymetrowe, ale zrobię to inaczej.
Połączę dłuższym wkrętem do metalu, nacinam w płycie i docinam kawałek profilu. Potrzebuję metalową blaszkę, którą wciskam w płytę i z drugiej strony skręcam wkrętem z podkładką. Oczywiście wkręt musi być na tyle długi, żeby złapał blaszkę. W ten sposób skręciłem płyty, dając po dwa wkręty. Złapałem jeszcze z drugiej strony do O S B i pozostało wzmocnić otwór drzwiowy. Przymierzyłem, zaznaczyłem i wyciąłem pod profil U A, który następnie wbiłem w ściankę. Przymocowałem kątownikami do belki oraz podłogi. Natomiast poziomo zmierzyłem i dociąłem kantówkę. Zamocowałem, skręcając z profilami U A.
Minęło kilka dni, sprawdźmy siłę klejenia.
Płyta dwunastka sklejona montażowym, łączenie rozerwałem, ale klej nie puścił, to znaczy oderwałem od płyty zaprawę, z drugiej strony wyrwałem styrodur. Grubsze płyty tak samo klejone, tutaj widać też, że klej mocno trzyma, bo po rozerwaniu na jego warstwie został styrodur. Łączenie prostych, grubych płyt musiałem się trochę namęczyć, no ale podobnie klej dobrze trzyma się różowego styroduru. Cieńsza płyta oczywiście pękła szybciej, ale klej trzyma. Pianoklej na połączeniu czystego styroduru widać, że słabiej.
To tyle. Ścianki jak widać i czuć są solidne i sztywne. Później jeszcze przykleję na podłogę trzydziestki, odizoluję w ten sposób grunt, ale to już pod koniec roku, jak będę wykańczał tą łazienkę. Na razie wychodzę na zewnątrz, bo tam mnie czekają inne, ważniejsze prace. Oczywiście każdy może zbudować podobną łazienkę z płyt budowlanych. Nic w zasadzie nas tutaj nie ogranicza, jednak sposób budowy i montażu trzeba dopasować do własnych warunków. Jak widziałeś, jest sporo możliwości łączenia, klejenia, skręcania płyt Uniplatte, także wystarczy trochę kreatywności, mądrego myślenia i jest to niewątpliwie fajna i przyjemna praca.
Pozostało mi jeszcze kilka łączeń do podklejenia, ale generalnie ściany są gotowe do wykończania płytkami.
Płytki też podeprą dodatkowo sufit. Co ważne, nie trzeba tu dawać żadnej hydroizolacji. Taśmy na łączenia też nie będę kleił, poza tym płyty Austrotherm Uniplatte dodatkowo izolują termicznie. Później obuduję nimi jeszcze stelaż W C, zrobię półkę w tej wnęce na górze, może również pod umywalkę. Na zewnątrz wykończenie będzie najprawdopodobniej czymś w stylu paneli boazeryjnych, także zostawiam tak jak jest. To miejsce do spania na górze raczej dla dziecka, choć ja myślę, że też bym się wyspał, luksusów mi nie trzeba. Podłoże wydaje się sztywne i solidne.
Szczerze nie mogę się już doczekać, jak to będzie wyglądać wykończone, no ale trzeba być cierpliwym, na razie czekają inne prace. Cześć!